Drodzy przyjaciele życia, w tym roku wielokrotnie będziemy myślami wracać do osoby świętego papieża Polaka Jana Pawła II. Przecież obchodzimy jubileusz 100 lat od jego narodzin. W swoim przesłaniu święty Jan Paweł II jasno wskazał nam, jak powinna wyglądać nasza postawa wobec świętości życia drugiego człowieka i pomagania tym, którzy samotnie muszą pokonywać swoje problemy życiowe. Tym przesłaniem żyjemy od początku istnienia Fundacji Klub Przyjaciół Ludzkiego Życia. Postawa dla życia to nie tylko jasne i stanowcze opowiadanie się przeciwko aborcji. To również bardzo szeroka działalność na rzecz poprawy losu matek, które nie poddały się namowom do usunięcia ciąży z powodu ubóstwa, wieku lub stanu zdrowia. Nie chcemy jednak, aby po swoim bohaterskim postanowieniu bycia mamą pozostały samotne. Mamy pod opieką grupę kobiet w ciąży i matek z małymi dziećmi w najtrudniejszych sytuacjach życiowych. Każda forma pomocy, którą otrzymują od ludzi dobrej woli, dla nich liczy się jako szczególny gest. Czują, że podjęły dobrą decyzję, że nie zostały na tym świecie pozostawione same sobie. Staramy się pomagać nie tylko kobietom, które znalazły się w trudnej sytuacji, nosząc dziecko pod sercem. Ważne, aby nie zostały one same, także po porodzie. Jeśli mama w domu ma także starsze małe dzieci, czynimy wysiłki, aby także one coś otrzymały. Wtedy do rodzin trafiają ubranka i buciki. Wiele radości może sprawić też zwykły pluszak czy ofiarowana zabawka. Te dzieci naprawdę nie wiedzą, co to jest nadmiar zabawek. Pandemia sprawiła, że musiały siedzieć w domu, nie chodziły do przedszkola czy szkoły, gdzie dostawały dodatkowy posiłek i miały się czym bawić. Samotna matka najpierw musi myśleć o zakupie niezbędnej żywności. Na wymarzone auto, klocki czy lalkę najczęściej już nie wystarcza pieniędzy. W pierwszej kolejności jednak staramy się pomagać tym mamom, które niedługo urodzą. Przygotowujemy wyprawki dla mam i noworodka. Część tych przedmiotów jest konieczna do szpitala, pozostałe będą niezbędne, gdy wrócą one do domu. Liczymy na Waszą pomoc. Dorzućcie kilka złotych do naszej zrzutki. Razem ubierzmy 100 golasków na 100 lat od urodzin Jana Pawła II. Niech to będzie nasz gest poparcia dla życia i pomoc dla człowieka będącego w potrzebie. Zachęcajmy do dobroczynności także swoich przyjaciół i znajomych. Te kilka złotych dla nas to niewiele, a dla tych dzieci może oznaczać bezpieczny i godny start w nowe życie na tym świecie.